Moim głównym zamyśle w głowie i marzeniem było cały czas, żeby się udoskonalać i każdego dnia, żeby stawać się lepszym zawodnikiem, jak i człowiekiem. Od małego chłopaka w sumie nic mnie nie interesowało, jak generalnie głównie sport, jeżdżenie, ściganie się. Jakby to były rzeczy, którymi się próbowałem napędzać, bo sprawiało mi to największą radość. Przystąpiłem do szkółki bez tej świadomości, gdzie to może cię zaprowadzić, tylko po prostu myślałeś tu i teraz, żeby wygrać z kolegami, pobawić się wspólnie. To był nasz plac zabaw. Kocham motocykle wszelakie. Jeżdżę często jakby na motocrossie, na enduro, na motorach wyścigowych, na dakarowych też już jeździłem. Różnego rodzaju sportowe auta, czy też y, jakieś buggy, quady, czy skutery wodne i śnieżne i tak dalej. Wszystko, co się porusza, to ja bardzo uwielbiam i bardzo lubię tą motoryzację. Najfajniejszym momentem to jest moment, gdy zakładam kask i wyjeżdżam na tor, bo się czuję wtedy na maksa wolnym człowiekiem i robię to, co najbardziej lubię, bo mnie głównie interesuje to, żeby jeździć, ścigać się. Ja nie czuję, że pracuję, bo, bo robię to, co kocham. Każdy tytuł zdobywany Mistrzostw Świata to jest taki moment, że gdy tego doświadczysz, bardzo ci tego przez cały czas jakby uczucia brakuje i potem robisz wszystko, by móc spróbować poczuć to jeszcze raz. Wiele pytań miałem, który tytuł dla mnie jakby jest najbardziej wartościowy, czy jak smakuje. Mogę stwierdzić, że każdy jest wyjątkowy. Pierwszy, bo po raz pierwszy, drugi, bo z rzędu i dla mnie to wewnętrznie było bardzo jakby ważne, żeby rok w rok to była mega sprawa. Trzeci, bo po roku przerwy z wicemistrzostwa świata znowu wróciłem. No i w tym roku, jadąc po czwarty, marzyłem wygrać w ten dzień przede wszystkim. Nie, nie zadowalało mnie jakby tylko same przy, przypieczętowanie czwartego tytułu, gdzie dawało mi, zależnie od rywala, drugie, trzecie, czwarte miejsce też mogłoby mi to pozwolić. Na ten dzień bardzo mi zależało, żeby wygrać ten turniej, żeby coś udowodnić, też nawet samemu sobie po prostu. W dwa tysiące czternastym roku, gdy wygrałem po raz pierwszy Grand Prix w Gorzowie Wielkopolski. I no na pewno jeden z dni, których sam z siebie zszokowałem, że mimo młodego wieku, jadąc drugi raz w życiu w Grand Prix, jestem w stanie wygrać z najlepszymi zawodnikami na świecie. To jest najświeższy jakby medal i puchar z ostatniego turnieju Grand Prix, gdzie mi się udało odebrać złoty medal. Staram się z każdego sezonu jakby zostawić minimum po jednym kombinezonie i mieć dla siebie taką po prostu pamiątkę, bo dla mnie to ma wartość taką większą niż e, pieniądz. To są oryginalne ramy, podwozia i silniki, które zawsze kończyłem, e, gdy robiłem tytuł Mistrza Świata. Mają dla mnie niesamowitą wartość, bo dużo wspomnień, chwil pięknych.
Gdy tu wchodzę, to naprawdę pojawia mi się poprzez to dużo uśmiechu na twarzy. Bycie w Orlen Teamie na pewno daje mi dużo jakby zawodnik bez zaplecza sprzętowego, jak i teamowego za dużo nie jest w stanie zrobić. To nie jest relacja, jak myślę, w firmach biznesowych i tak dalej, tylko bardziej takie rodzinne. Chodzi tu o zaufania, o wolę walki, o chęć taką samą jak i moja, żeby to się wszystko razem łączyło. Jakby każdy sezon ma naprawdę wiele wyzwań i trudności i nie było jeszcze na pewno takiego sezonu, że od początku do końca e, szło tak, jakbyś sobie tego życzył. Wolę próbować i żałować, że próbowałem, że na przykład straciłem czas, niż za kilka lat żałować, że w ogóle nawet nie spróbowałem.